23. targi BaltExpo w Gdańsku to jest co 2 lata najważniejsze wydarzenie dla całej branży morskiej. O tym, jakie znaczenie mają te targi dla całego sektora, będziemy rozmawiać z organizatorem, głównym człowiekiem tutaj w tej hali, panem prezesem Andrzejem Bojanowskim. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Jesteśmy już kilka godzin po oficjalnym otwarciu. Emocje schodzą, czy jeszcze adrenalina buzuje?
Tak, ja myślę, że schodzą. Dla nas największe emocje to była w ogóle przebudowa. Jeszcze nie tak dawno, bo 10 dni temu było Trako. Dzisiaj musieliśmy być już przygotowani na BaltExpo, które jest dla nas rekordowe. Oczywiście wyszło nieźle. Nie będę tutaj, nie jestem też może do końca obiektywny, ale ja jestem dosyć krytyczny wobec siebie, a wydaje mi się, że było ok. Zobaczymy, jaki będzie finał za 2 dni, bo to jest jakby istota. Dzień edukacji i kariery oraz Dzień Bezpieczeństwa to są dla nas bardzo ważne elementy, takie side eventy, które są związane również z przedsięwzięciem biznesowym. One są bardziej społeczne, one są bardziej takie polityczne w wymiarze ogólnym dostępności, natomiast bardzo istotne do komunikacji. Komunikacji o poprawie jakości miejsca pracy, o poprawie jakości i o bezpieczeństwie, ale nie tylko militarnym, ale też bezpieczeństwie infrastrukturalnym. Myślę, że to jest ciekawy koncept, ciekawy format. Widać 20% wzrost zarówno wystawców, jak i mam nadzieję, że odwiedzających. Pierwszy dzień był lepszy niż 2 lata temu. W związku z tym wierzymy w to, że będzie to naprawdę dobry czas dla biznesu morskiego. Co jest też ważne, to jest tydzień morski. Tak kiedyś sobie obiecaliśmy z panem marszałkiem Strukiem, kiedy dokonywaliśmy tej transakcji zakupu tytułu od warszawskich targów i wtedy powiedzieliśmy sobie, próbujemy zbudować tydzień morski na Pomorzu, może na północy Polski. Udało się w tym roku zaktywizować, i tu dziękuję też ministrowi Marchewce, bo zachodniopomorskie jest mocno obecne i to jest dla nas ważne, dlatego że my nie chcielibyśmy się dzielić na pomorskie i zachodniopomorskie. My chcemy budować Bałtyk, my chcemy widzieć się szerzej niż tylko północne wybrzeże Polski. Bardzo nas cieszyła wizyta aż 4 ambasadorów, w tym wszyscy skandynawscy najważniejsi dla nas, plus Kuwejt, który myślę, że jest tutaj też w celach biznesowych, bo jest co oglądać. I Remontowa demonstruje i chwali się Kormoranem, chwali się Delfinem, jest PGZ obecny z Miecznikiem, więc to są takie ważne projekty, a jednocześnie żaglowiec nowe projekty, więc jest o czym rozmawiać.
No właśnie, i to tegoroczne BaltExpo odbywa się w takim dość ważnym kontekście, który też wybrzmiewał bardzo podczas przemówień, podczas otwarcia. Wiemy, co się dzieje na Bałtyku, nie wspominając już o sytuacji na Ukrainie czy na innych akwenach, no ale ten nasz Bałtyk jest też takim miejscem, w które teraz wiele osób z całego świata zwraca swój wzrok. W kontekście bezpieczeństwa, w kontekście infrastruktury krytycznej, na BaltExpo też jest ten komponent military. To jest chyba też taki czynnik z jednej strony ważny dla bezpieczeństwa nie tylko militarnego, ale ekonomicznego, żywnościowego, energetycznego, a z drugiej strony dowód na to, że BaltExpo chce być ważne, chce nadążać, chce być miejscem, na którym te najważniejsze dyskusje się odbywają.
Tak, znaczy my chcemy robić taki miks, tak? Chcemy dyskutować, ale dyskusje mają być poważne i merytoryczne i nierozbudowane. Stąd nasza część konferencyjna plus różne side eventy. No mamy konferencję BPO, co jest bardzo ważnym dla nas elementem. Tam jest ponad 100 delegatów z Morza Bałtyckiego, z portów dużych i małych, więc to jest dla nas bardzo istotne. My chcielibyśmy, żeby jakby mieszał się ten komponent biznesowy z relacją dyskusyjną, ale ostatecznie, żeby wychodziły z tego wartości. Po BaltExpo, jak po poprzedniej edycji, wydamy na pewno raport. Raport, z którego będzie wynikało, jakie wątki zostały podniesione i co mimo tego, że tak naprawdę mocno się rozwijamy, dużo inwestujemy w obszar gospodarki morskiej, jeszcze <laughs> musimy poprawić. Czy coś w legislacji, czy coś właśnie w uproszczeniu albo w tej repolonizacji, bo to jest fajne hasło, tylko musimy je uzbroić w realia.
Nie może pozostać tylko hasłem.
Dokładnie, localcontent to jest coś, co nam się przewija cały czas, gdzie my chcemy budować te łańcuchy dostaw, gdzie chcemy budować też większą wartość dla polskich przedsiębiorstw, nie tylko podwykonawcze funkcje, więc to jest istotne. Znaczy ten jakby sygnał polityczny też był bardzo ważny. W poprzedniej edycji pamiętamy, no trochę nam go brakowało. To fakt, że był trudny czas przedwyborczy, więc ja to też rozumiem, ale dzisiaj i słowa z Ministerstwa Infrastruktury, i słowa z Ministerstwa Obrony Narodowej, i z BBN-u, tak? Bo mieliśmy też delegację zastępcy biura. No, wydaje się, że to są bardzo ważne komunikaty również do branży. Mamy mocną obecność uczelni wyższych, 7 uczelni wyższych, zaczynając od WAT-u, przez Politechnikę, Akademię Górniczo-Hutniczą, a kończąc na naszych uniwersytetach i morskich, i Uniwersytecie Gdańskim. To tam są fajne produkty, ich takie Te, które już stały się biznesowym produktem i te, które są jeszcze w fazie kreacji, które są jeszcze w fazie badań i rozwoju. Jestem przekonany, że wypełniamy tą przestrzeń bardzo interesującym kontentem. Wierzę w to, że w czwartek, czyli w Dzień Edukacji i Kariery, dopisze nam jeszcze młodzież i ludzie naprawdę, którzy uwierzyli przez te kilka miesięcy, kiedy pracowaliśmy z nimi na temat tej gospodarki. My odwiedzaliśmy szkoły, my odwiedzaliśmy nauczycieli, my odwiedzaliśmy dyrektorów, nie tylko klasy i tłumaczyliśmy, czym się różni dzisiaj gospodarka morska, czym się różnią porty, terminale, stocznie. To już nie jest ten sam biznes, który mamy poukładany, nie wiem, sprzed 12-15 lat. Ja się śmiałem, że z człowieka z żelaza. To nie jest już to samo. To jest zupełnie inny, potrzebujący specjalistów, potrzebujący IT, używający AI, biznes.
W takim razie ostatnie pytanie. Miał już pan okazję pozwiedzać stoiska?
Tak, ja je zwiedzam od kilku dni, od wytworzenia ram przez wypełnienia, a teraz oczywiście mieliśmy wizyty ministrów, obchodziliśmy z panią prezydent, z panem marszałkiem stoisko, odwiedzaliśmy naszych klientów, gości, też i tych zagranicznych, tak, z których jesteśmy też dumni, że oni też nam uwierzyli. Jest ciekawie.
To teraz, panie prezesie, czysty marketing. Dlaczego warto w 2025 roku odwiedzić BaltExpo?
Zdecydowanie uważam, że to są najważniejsze targi nad Bałtykiem, jeśli chodzi o gospodarkę morską. Tu możemy zobaczyć innowacje, tu możemy dotknąć też konserwatywnej branży, która jednak szuka też swojej nowej roli i nowego scenariusza na swój rozwój. A ten rozwój widać przez to, jak ona rośnie, przez to, ilu mamy odwiedzających, przez to, jak fajnie wyglądają te stoiska, ile przywieziono fajnych eksponatów na poprzedniej edycji, tego nie było widać. No i przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj bardzo atrakcyjną ofertę również dla małych przedsiębiorstw, dla tego local contentu, łańcucha dostaw. Tu są duzi gracze, z nimi można porozmawiać o tym, co trzeba zrobić, żeby stać się ich podwykonawcami. No i w czwartek, to co jest dla nas takim najważniejszym elementem, to Dzień Edukacji i Kariery i pokazanie młodym ludziom, że warto zasypywać tą lukę pokoleniową, która nam się niestety wytworzyła przez ostatnie lata w branży przemysłu morskiego. Zapraszam na BaltExpo.
I my też dołączamy się do zaproszenia. Pan Andrzej Bojanowski, prezes Międzynarodowych Targów Gdańskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.